No witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj czwartek. Jesteśmy na oblocie. Zobaczcie sobie moje młodziaki. To jest grupka starszych młodych, a na dachu już polatała. Praktycznie niedawno dopiero co usiadły na dachu. Tutaj są gołąbki młodsze i te najmłodsze. No a starszaki, proszę bardzo, latają. Ogólnie szykujemy się na spisy. Mamy w niedzielę drukowanie, więc no właściwie zostały tylko 3 dni, nie licząc dzisiejszego. Co mam Wam dzisiaj tutaj powiedzieć ciekawego? Może troszeczkę właśnie o tych młodych, bo od środy, od wczoraj tak dokładnie, udało mi się w końcu wstać rano <laughs> wcześnie i wcześnie rano wypuścić gołąbki, czyli mam tu na myśli godzinę 5 rano. Ciężko było wstać, <laughs> ale dałam radę. Choć normalnie wstaję o 5, tak teraz trzeba było wstawać pół do piątej. No i było już było ciężej, no ale wiadomo, trzeba się troszeczkę przemęczyć, żeby te gołąbki się rozlatały. Więc dzisiaj rano latały o 5 i teraz też troszeczkę latają. Teraz oczywiście latają te, co chcą, a rano oblot jest wymuszany. Tutaj jest nasze towarzystwo. Ogólnie już te starszaki bardzo fajnie latają. Zwłaszcza rano bardzo fajnie to wygląda. Niestety rano nie nagrałam filmu, bo byłam tak zaspana, że ciężko by mi było cokolwiek <laughs> mówić tutaj do tego telefonu. Ale teraz już jest git, jestem <laughs> po dwóch kawach, gdzie normalnie piję jedną. No i jest dobrze, mogę coś tutaj powiedzieć. Więc tak, jeżeli chodzi o jakieś straty, nie wiem, czy tam są, szczerze mówiąc nie liczę, odkąd zaczęłam je tak wypuszczać właśnie na te obloty i wymuszać im te obloty, czyli od poniedziałku mają tak naprawdę wymuszane obloty, żeby mi nie przesiadywały na dachu, jak wylatują, tylko mają fruwać. No więc od poniedziałku, tak? Musiałam zrobić szybkie cięcie, Ale już kontynuujemy wątek <laughs> strat na hodowli. Ogólnie mówię, nie ma ich dużo. Jak wchodzę do gołębnika, to nie widzę pustek, więc chyba jest ok. Może tam gdzieś z jedna sztuka, dwie maksymalnie. Może gdzieś tam się zagubiły. Jest kilka gołąbków, które mi się w ogóle nie podobają. Więc one są tutaj na celowniku. Już od kilku dni w sumie. Byliśmy też z ptakami we wtorek na badaniach u weterynarza. Wzięłam kilka takich naszych przedstawicieli tutaj. Z każdego lęgu po jednym postarałam się wziąć. I z tych sprowadzonych młodych. No i rzęsistka brak. Pani weterynarz nie widziała na mikroskopie, więc dobrze. <clears throat> A co do reszty, no to musimy czekać na wyniki z laboratorium. Więc czekamy, ale myślę, że jest wszystko ok. Cieszy mnie to, że nie ma rzęsistka naprawdę, bo z tym zawsze jest problem. Jak gdzieś tam, nie daj Bóg, się rozwinie. A u mnie jest czyściutko. Króciutki filmik, nagram może tak maksymalnie 10 minut. Teraz chwilkę na dworze i za chwilkę wejdziemy też do środka, jak je nakarmię. Mamy teraz godzinkę w ogóle 18:20, więc myślę, że jeszcze tak z pół godzinki niech one sobie pochodzą po dachu albo polatają, co one tam sobie chcą. No i co? No niedługo zaczniemy też planować jakieś wywózki pierwsze, bo <laughs> w sumie lipiec nam się kończy i tak przydałoby się już zacząć o tym myśleć, ale dopóki gołąbki nie będą latały tak jak powinny, no to o wywózkach mowy być nie może. Ale myślę, że one spokojnie, spokojnie się rozkręcą. Tak więc, no tak sobie teraz pracujemy. Filmik ten, który nagrywam dzisiaj, czyli w czwartek, wrzucę go Wam w sobotę, bo tam widziałam, że chyba jest 120 łapek w górę pod ostatnim filmem, a ja chyba tam mówiłam o 150, no chyba że jakimś cudem jeszcze do momentu wrzucenia tego filmu dobijecie te 150, no zobaczymy. Na ten moment jest chyba 123 dokładnie. No. Gdzie te moje gołąbki zniknęły? Chciałam jeszcze nagrać tak na koniec. O, tutaj są, zobaczcie.
Może jeszcze jak one sobie tak latają, to powiem kilka słów o wspólnym gołębniku, bo tam widziałam, że na Facebooku, że tam się już powoli przygotowują do treningów. No ja jestem bardzo ciekawa, jak te moje gołąbki tam sobie poradzą, o ile w ogóle one <laughs> jeszcze tam są, bo szczerze mówiąc nie wiem. Powinny być dwa. Znaczy dałam trzy, ale na moment szczepień były już dwa, więc zobaczymy. Jestem naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciekawa, jak to wyjdzie. O, leci pstra, samiczka. No, więc ja za chwilkę je w sumie zacznę sobie wołać, żeby one weszły. Chociaż z tym wchodzeniem na wołanie to też jest różnie aktualnie. Ale to na spokojnie sobie wszystko zrobimy. Jak to mówią, kto się spieszy. No właśnie. No właśnie. Teraz na dachu są wszystkie właściwie gołębie. Tam, znaczy kilka pewnie już weszło do środka, ale no ale wyszły wszystkie. Był pusty gołębnik, jak otworzyłam. Razem z tymi najmłodszymi gołąbkami już fajnie wychodzą sobie. O, tu nawet mamy jednego, tego czarnego. Już śmiga ładnie dziewczynka na oblotach. Więc no, zdrowe gołąbki, fajne. I tak to się u mnie właśnie teraz... Tak się to u mnie teraz kręci. Dobra, słuchajcie, zrobimy sobie tutaj już cięcie. I zobaczymy się już w środku, w gołębniku lotowym. Dobra, słuchajcie, dogramy końcówkę. Króciutko, nie będę długo już gadać, bo też jestem zmęczona, a jutro do pracy. No i rano na oblot trzeba wstać. <laughs> O 4:30. Dobra. Miałam nagrać od razu, jak wejdą i zaczną sobie tu jeść, ale musiałam jeszcze coś zrobić, no i tak, policzyłam sobie te gołębie, żeby tutaj wam powiedzieć, jaki jest stan aktualnie. No i mamy 74 na 74. Oczywiście ten jeden jest bez obrączki gołąbek, czyli właściwie 73 na 73 plus bosy czerwony samczyk, jego tam nawet widać na siodełku. A gołąbki są pojedzone, jeszcze tam niektóre skubią. Zobaczcie, było sprzątane w niedzielę.
I właściwie nie widać żadnej różnicy. Więc nie wiem, może jutro, może w sobotę też znowu trzeba będzie tutaj sprzątać. No, w każdym razie mamy komplet w domu po oblocie. Fajnie, bo też te maluchy najmłodsze tam troszeczkę polatały sobie jeszcze. Nie wszystkie oczywiście, część przesiedziała trochę na dachu. Ale maluchy to są maluchy. Co jeszcze? Wszedł do mnie gołąbek za moimi z oblotu. Tutaj wstawię Wam zdjęcie tego gołąbka i numer obrączki. Może któryś z moich widzów akurat pozna swojego gołąbka. SMS do sekretarza oddziału oczywiście też już został wysłany, ale jest już dość, dość późno na dzwonienie do ludzi, więc jeśli nie dostanę odpowiedzi, to no to oczywiście zadzwonię z samego rana i powiem, że taki gołąbek się u mnie zatrzymał. Bardzo ładny samczyk. Ewidentnie się tutaj z moimi gdzieś zabrał, bo nie jest jakiś chudy, jest naprawdę dobrze odkarmiony, więc on na pewno gdzieś tam się zagubił. Także mamy <laughs> gościa. Mamy gościa. Ktoś mi swojego gołębia wysłał. <laughs> Czasami się śmieję właśnie z tego, że ktoś mi swoje gołębie przysyła, jak takie obce wchodzą. No ale do rzeczy. Ja już kończę teraz filmik oczywiście. Gołąbki idą spać. Ja też idę spać. No i jeszcze jutro oblot zrobimy rano. Po południu już im odpuszczę. Odpoczną sobie przez sobotę i w niedzielę jeszcze raz od nowa zaczynamy obloty, więc teraz chwila dla nich odpoczynku, chwila dla mnie odpoczynku. No i pracujemy dalej. Jest już dość ciemno tutaj w gołębniku, więc ja się zbieram do domu. Pozdrawiam wszystkich, dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!